W poprzednim filmie dowiedziałeś się, co to jest prostopadłościan. Dziś poznasz szczególny jego przypadek. Sześcian to prostopadłościan zbudowany z sześciu identycznych kwadratów. Przypomina na przykład kostkę do gry lub kostkę Rubika. Sześcian ma 12 krawędzi równej długości. Długość krawędzi sześcianu, oznaczana zazwyczaj literą A, to odległość między dwoma sąsiadującymi wierzchołkami sześcianu. Ponieważ wszystkie krawędzie są równej długości, to znając długość jednej z nich, możemy łatwo obliczyć sumę długości wszystkich krawędzi sześcianu. Aby obliczyć sumę długości wszystkich krawędzi sześcianu, korzystamy ze wzoru 12a, czyli 12 razy długość jednej krawędzi. Obliczmy sumę długości wszystkich krawędzi sześcianu o krawędzi 4 cm. A równa się 4 cm, a więc 12 razy a to 12 razy 4 cm. 12 razy 4 cm to 48 cm. Oznacza to, że suma długości wszystkich krawędzi sześcianu wynosi 48 cm. A jaka jest suma długości wszystkich krawędzi sześcianu o krawędzi 2,5 metra? 12 razy 2,5 metra to 30 metrów, czyli łączna długość krawędzi tego sześcianu to 30 metrów. Oblicz teraz sumę długości wszystkich krawędzi sześcianu, którego A równa się 5 cm. A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na MATMAG.pl.